Siemano, witajcie w kolejnym odcinku z CSGO Skinsa na moim kanale. Jeżeli wam się materiał spodoba, to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek powiadomień. Pamiętajcie o tym, że z kodzikiem Sylo macie 10% więcej przy każdym doładowaniu, jak i również 2,10 na starcie, na otwarcie skrzyneczki i możecie ładować swoje konto blikiem, wizą, przelewikiem, czy też, moi drodzy, na przykład skinami. I doładowując skinami możesz otrzymać sobie jeszcze dodatkowy prezent za każde doładowanie skinem. Moi drodzy, więc tak, zaczynamy tę imprezkę dzisiaj z tymi bitewkami. Jest to dalej nocny opening, nocne skrzynki, więc zobaczymy, co nam pójdzie. Rip City na starcie i go sobie tutaj troszkę pootwieramy z nim i zobaczymy, co nam pójdzie. Podzielimy się z nim tutaj dropem, bo jest to skrzynka na shared, moi drodzy, więc tutaj się dzielimy dropikiem i na razie widzę, że kolega beze mnie wyszedłby tutaj lepiej na tym wszystkim, bo wydropił naprawdę fajne skiny. U mnie poleciała kaka i jesteśmy po 4 dyszki, w sumie złotóweczka do tyłu. Też pamiętajcie o tym, że jeżeli doładujecie z moim kodem, no to macie szansę wzięcia udziału w giveawayu, gdzie do zwinięcia macie ciekawe tutaj skinki. Za minimum dychę, jak doładujecie, to bierzecie udział prawie że w każdym giveawayu. Na przykład tutaj za 15 macie tego kałacha Nightwish, więc jest troszkę droższym giveawayem, a z droższym skinem, a te wszystkie z ogiennikami, tymi ognikami są to skiny, które mają teraz zwiększoną szansę na dropnięcie, więc macie większą szansę takiego skina wygranie, moi drodzy. Tutaj macie minimalne doładowanie, a tutaj ile możecie sobie za to zgarnąć. Moi drodzy, Zombie Escape Event trwa. Z racji tego, że trwa Zombie Escape Event, to my sobie tutaj za takie 50 koła może ustrzelimy jedną trumienkę. I poleciał nam tutaj Momentum. Spróbujemy sobie jeszcze jedną taką trumienkę ustrzelić. Mamy dual beretki i jeszcze taką trumienkę i mamy tutaj teka. Można też tutaj kosę nawet wydropić, więc są naprawdę fajne rzeczy. I tutaj sobie też możemy 18, 4, 2, 3. Tak, otworzymy sobie za 18 koła. 18 koła mu wpłacimy i zobaczymy, co nam poleci. Jest Varicam, ok, sprzedamy go. Zobaczymy, tutaj mamy Scar 20 Storm. I jeszcze jedna taka z 18, mamy Brightwatera za 343. Jak widzicie, u handlarza bronią możecie sobie punkty wymienić i wydropić naprawdę też konkretnego skina. A te punkty też dostajecie właśnie przy doładowaniach, czy też przy dropie ze skrzynek eventowych. Gummy Bear Case, moi drodzy, jest to case'ik, który zaszalał ostatnio i nam dał tutaj naprawdę przepotężny drop. I my sobie taką jedną skrzynkę otworzymy, zobaczymy, co nam ciekawego poleci i mamy tutaj fejdzik. O wow, fejdzik na starcie. Więc mamy tutaj zrobiony troszkę opening, powiem wam, bo 3,5 kloka do przodu. Jak widzicie, budżet nasz troszkę tutaj zmalał, ale już widzę, że jest fejdzik, więc nam się tutaj wydropiło. Bo wiecie, ja nie otwieram tylko i wyłącznie na odcinkach, otwieram też poza odcinkami, więc ten budżet jest tutaj strasznie, strasznie ruchomy. Dobra, tutaj widzę, że koledzy jakieś bitewki kleją, tam jest 14 skrzynek, tutaj mamy 4, więc sobie dołączymy do tego Kamela, do Alexa i zobaczymy, co ciekawego koledzy nam tutaj dadzą. Mamy tutaj na starcie UMP-ki i mamy handguna P2000. No te UMP-ki takie są na podbicie budżetu, ale są trzy skrzynki. Tutaj na razie wygrywamy tą bitwę, jeszcze dwie skrzynie, Slime Case'ik, mój ulubiony, mój ukochany, mój najlepszy. Dobra, ale no ten monster był droższy jednak, Melt. No i ostatnia skrzynia, Daczek. O kurczę, Alex wygrywa. Alex zaorał nas tutaj. No i udało mu się tutaj tą bitewkę ogarnąć. Dwie skrzynki na Jesterze z cebulą. Mamy tutaj low case'y, moi drodzy. Low case'iki na Jesterze są całkiem fajne, 13 ziko kosztują, a można tutaj naprawdę dostać solidny dropik. No i zobaczymy, czy teraz ten solidny dropik dostaniemy. Można takiego Desolate Space'a dropnąć, nie? I ten Desolate'ik już jest całkiem fajnie warty, ale tutaj nam zabrało. Dobra, kolejna bitwa z Józkiem. Józek, Emily i Samo. Mamy 5 bitewek przed nami, 5 skrzyneczek przed nami i tutaj wygrywają ci, co więcej wydropią. Mamy bota Emily, on ma bota Isamu. Zobaczymy, czy Emily, czy Isamu jest lepszy w tym pojedynku, ale na razie widzę, że Józek coś fajnego wydropił, ale Fuel Injector nas tutaj uratował. Dobra, dwa kolejne dropy fajne na ich konto, no i to jest Isamu. Isamu lubi wydropić, Isamu lubi wydropić, chociaż mamy rewolwery. Ten rewolwer jest chyba drogi z tego, co kojarzę. 140 do 160, moi drodzy. No i mamy to chyba. Chyba to mamy. Chyba to mamy 295, 235. Emily kartelem ładnie tutaj pokierował. <clears throat> I ładny ten kartelek jest. I poszedł na jego konto. A też bym chętnie takiego kartela przyjął. Carset Case, moi drodzy. Jedna skrzynka, jedna solidna skrzynka. Skrzynka o wszystko. Ja i Pexao versus Emily i Adrian. No i chyba jesteśmy lepsi od botów. Jesteśmy lepsi od botów. I dostajemy tutaj piękny proficik na wejściu. Lubię te takie bitewki nocne, szybkie. Nocne, szybkie bitewki konkretne. Mamy Shidoka, moi drodzy, 67,20. To jest skleił nam Brunson Case i, moi drodzy, jest to Danger Case, okej. Skrzynka to jest zawodnika chyba Mibru, jeżeli dobrze kojarzę. A nie jestem pewny na ten moment, bo musiał ją zobaczyć z bliska. Zaraz obczajmy, czyja to jest skrzynka, bo nie kojarzę niku tego gracza, ale ta skrzynka nam zabrała. Jest to skrzynka, moi drodzy, takiego zawodnika jak... Tak, to jest Mibr, dobrze tutaj myślałem, dobrze mi się wydawało. I mamy tutaj nie wiem, jak go się czyta, chociaż lubię mecze oglądać, obserwuję dużo, to niku tego zawodnika nie znam. Dobra, mamy tutaj trzy skrzynki, otworzymy. Jak już zbejtował, to trzy skrzynie od niego otworzymy, zobaczymy, czy nam odda, czy zabierze. No i mamy tutaj co? Mamy tutaj jajco 86, więc nam troszkę kolega tutaj zabrał. Ale mamy Mongolsy też, właśnie nie wiem, czy wam o Mongolsach wspominałem. Mamy na przykład tutaj Tekno skrzynki, ja sobie takie trzy skrzynki od Tekna wezmę na buście, otworzę i zobaczymy, co nam poleci. Jeszcze od Senzu sobie otworzymy. O, będzie fosfor. Będzie fosfor, Neo Noir <clears throat> i Chroma Aberration, więc Techno nam tutaj parę grosza oddał. Zobaczymy od Senzu jeszcze, co nam poleci. Mongolsi aktualnie, przypominam, są top 1 drużyną VRS, HLTV, VRS chyba i HLTV też teraz już, więc jadą pięknie. Black Lotusy, 3 Black Lotusy poleciały, ładnie, ładnie tutaj Senzu nam dał.
Otwórzmy jeszcze trzy takie skrzynki i mamy tutaj, uła, teraz sensu troszkę zabrał. Ale pierwsza skrzynka była naprawdę niezła. Chociaż nie, Chromatic Aberration oddał, jeszcze więcej niż poprzednia. Dobra, elegancko, elegancko, tutaj kolega zaszalał. Trzy skrzynki, moi drodzy, Slay! Ze Slayem już skrzyneczki żeśmy nieraz otwierali i mamy trzy kolejne skrzynie. Mamy tutaj Salty, mamy tutaj Approaching Side, mamy Agenta Selecta i Lotusa, moi drodzy. Tutaj każdy, nie, tutaj wygrywa największy drop i mamy Magic Rush Balla. O kurczę, 8 dych ta skrzynia aż wart była. Ta też, Toxic Flow, ale dropnęło 5 stów z naklejkowych skrzynek, moi drodzy. To się nie zdarza za często, ale piękny dropik. Mamy tutaj walkę z Bambikiem. Bambikiem na jednym neonowym case'ie i Bambik co nam tutaj ciekawego da. Bambik nam zabrał, bo sobie wydrobił takiego gloczka i zwinął sobie 7 ziko. Dobra, więc tak, ja, moi drodzy, biorę się za moją skrzyneczkę, moją bitewkę i to są Wastelandy. Otwórzmy sobie tak, 5, 6, 7, 8 Wastelandów, moi drodzy, i dajemy to na Shared. 8 Wastelandów na Shared i to może oddać, jak widzieliście, co się wydarzyło. Możliwe, że widzieliście w poprzednim odcinku. Zobaczymy, czy teraz też tutaj poszalejemy. Ale dzisiaj sobie otworzymy z Adim. Z Adim dzisiaj sobie otworzymy to i zobaczymy, co ciekawego nam tutaj koledzy oddadzą. Więc mamy 8 skrzynek. Są snajpery, 202, 25 do 27. Kolejną mamy skrzynkę, jest Rebel Wasteland, no i ładnie, jest kałach, gdyby był w lepszym stanie, to by było w ogóle już złoto. No i kolejna skrzynka to jest AWP, dobra, na razie się to kręci tak o. I tutaj musimy zrobić ten budżet, nie? Bo wjechaliśmy po 1800 tak naprawdę i na razie, no jak widzicie, nie ma jeszcze tego konkretu. Wasteland Rebel Factory New, moi drodzy, i mamy tutaj bitwę całą elegancko ustawioną, jeszcze trzy skrzynki. No i mamy ten magiczny jeden myk, nie? Hot Snakes też ładny jest, czyli Rare Special Item. Uła, ta zabrała strasznie. No powiem tak, ja swoje zwróciłem tutaj. Kolega? Tak o. Kolega tak o. Adi tutaj nie nadrobił. 1150. Nie jest też dużo do tyłu. Spróbujmy jeszcze jedną taką skrzynkę, ale teraz spróbujemy sobie zagrać ją z botem i samo. Dodajmy tak, utwórzmy taką bitwę. Jest to bitwa też również Shared. No i co? No i co? Jeżeli tutaj nikt nie dołączy do 5 sekund, to damy sobie samo. Raz, dwa, trzy, cztery i 5. A na przykład ty byś mógł ze mną zagrać, nie? Wpisujesz kodzik Sylo, mógłbyś ze mną zagrać i zobaczymy, ile byś teraz w tym momencie widzu z tej bitwy tutaj wyciągnął. Dobra, i samo tutaj dropi Chrom Kanona. Ładna tutaj, ładnie sobie poleciała skrzyneczka. Oj, gdyby ten rary special item z góry poleciał, byłoby ślicznie, nie? Byłoby prześlicznie tutaj. Dobra, mamy Maka i Negewa. No leci sraka tak zwana na razie.
Kolejna skrzynia. Mamy Maka tutaj, który jest warty 1500 Hot Snakes, dobra, Isamu dropi. To byś ty, widzu, na przykład wydropił, bo ty będziesz jako Isamu aktualnie. Mamy tutaj pompę, więc byś mnie, widzu, tutaj kierował, byś mnie tutaj, widzu, kierował dosyć mocno. Dwa SG-ki, dobra, one są troszkę warte, ale to jeszcze nie jest to, to jeszcze nie jest to, bo tutaj chciałbym takiego kałacha wydropić, albo co najmniej jeszcze jednego takiego Hot Snakesa, dobra. No i niestety, ani to, ani to nie poleciało. No widzu, ty byś tutaj nadrobił, ty byś tutaj nadrobił 1137, byśmy się podzielili, byś taką na przykład Bright Waterka sobie przyjął. Tutaj mamy 10 Cursed Case'ów, 10, nie, Neon Case'ów. Mylą mi się te dwie skrzynki, one bardzo podobnie do siebie wyglądają i mamy 10 neonowych skrzynek i zobaczymy tutaj, co nam poleci. Jest to ostatnia bitwa na dzisiejszy już odcinek. Było miło, było szybko i było całkiem też przyjemnie, bo dropnęliśmy tutaj, powiem wam, że mega, mega dropka, który nam tutaj troszkę tego budżetu zrobił. Dobra, mamy tutaj 79,58, więc tutaj jest na razie przegrana. Krecik z Stizem wygrywa. Kamel Black musi tutaj mi pomóc delikatnie dropić te skiny, bo kurczę, no ucieka, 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 to ładnie dosyć. Tam Gloczek u nich poleciał. Wartościowy całkiem niezły ten Vogue za 18 Ziko. Też mamy tego Glocka w tym momencie. 58, 46, no u nich tam lepiej wychodzą, no 140, 100, jest to do nadrobienia, 125, 156, dwie skrzynki, więc 30 zł jeszcze, tutaj zaraz może odbijemy, jednak no Gloczek teraz u nich. I ostatnia skrzynka, no albo poleci na, moi drodzy, tutaj ten Neon Revolution, albo niestety bitwa jest do tyłu i jest bitwa do tyłu. Koledzy tutaj wygrali, zwyciężyli. Elegancko, dobra, moi drodzy, ja się biorę za Gummy Berka jeszcze. Otworzę takie trzy skrzynki, one można otworzyć nawet na Jesterze, bo są całkiem niezłe i to jest na pożegnanie. To jest na pożegnanie i zobaczymy, co nam tutaj poleci. Decimator, Starcoat, moi drodzy, Berries and Cherries. O kurczę, 1800. Ej, nie jest źle. Myślałem, że to będzie troszkę ciężej tutaj, jak widziałem, co leci. Neon Rider. Czy Neon Rider jest tutaj mocny? Taki o sobie jest, za tysiaczka. Dobra, na Boost Mode jeszcze trzy takie skrzynie otworzymy i zobaczymy, co nam tutaj poleci. Kiss Love, Jawbreaker, R, I, I of Zapins, okej, no nieźle, ale mogłoby dropnąć taki fejdzik, nie? Albo special item. Ten fejdzik nam jeden poleciał, to on zrobił dzisiaj trochę tego budżetu, ale teraz fejdzika niestety nie ma, ale moi drodzy, pamiętajcie o tym, że jest kodzik Sylo, dzięki któremu macie 10% bonusu przy każdym doładowaniu, jak i również 2,10 na starcie. Jeżeli nie macie jeszcze konta, to możecie sobie założyć, wpisać mój kodzik, odebrać sobie 2,10 i otworzyć na przykład takiego indirecta. Ja sobie takiego indirecta teraz otworzę, nawet 3 sobie otworzę i zobaczymy, co nam tutaj teraz poleci z indirecta. Poleciał nam Flame Test, Junkyard i Searsa.
Etus, więc takie na przykład możecie sobie za 6 ziko skina wydropić i sobie otworzyć. Otwórzmy 3 Directy jeszcze za 94 ziko. Oj, Decimator był tutaj, byłoby całkiem nieźle. Gdyby nam dropnęło, to jest Ocean Drive, Digielek najdroższy, jeszcze na letnigo na szybko. Przyspieszmy 1, 2, moi drodzy, jest Ocean Drive elegancko i trzecia. I ładnie tutaj naprzód żeśmy na tym Ocean Drive'ie wyszli, więc trzymajcie się, do następnego i cześć wam.